To jest bardzo trudne spotkanie, jedno z najtrudniejszych. Wiedzieliśmy, że Nielba gra bardzo skutecznie, szczególnie w ostatnich spotkaniach 3 i 7 punktów i wygrała, jakby nie było, i z Tychami, i zremisowała z Miedzią, i ostatnio z Rakowem. No ale my nie mieliśmy innego wyjścia, musimy wszędzie grać o 3 punkty i postawiliśmy na grę otwartą. Akurat mecz się nam tak ułożył, że no, zdobyliśmy bramkę z karnego, no i w drugiej sytuacji też, i tak jak było zamieszanie, ja tego nie widziałem, byłem z daleka, ale piłka minęła obwodem linię bramkową i wyszliśmy na 2-0 i zaczęliśmy ten mecz kontrolować. Ale jasno trzeba powiedzieć, że Nielba stwarzała sytuację i dzisiaj Andrzej Witan miał troszeczkę słabszy dzień i mylił się przy tych dośrodkowaniach, ale mimo wszystko obrońcy wybili dwa razy piłkę z bramki. No, jestem niezmiernie zadowolony, wręcz szczęśliwy, że z takiego trudnego terenu żeśmy wygrali z dobrze grającym, z bardzo dobrze grającym momentami zespołem, zadziornym, twardym, nieustępliwym. Mecz, który nas przybliża do walki o wejście do pierwszej ligi.